Nigdy dotąd uważałam całe życie, że to upokorzenie.
Pani się wyśmiewa, bo pani się boi.
Wtedy mąż zmienił taktykę. Dosłownie z dnia na dzień. Ja jeszcze nie przeczuwałam dlaczego.
Linia ta zakręca i urywa się w strasznej pustce.
Martwy. Pytam, dlaczego martwy? Skąd ja mogę wiedzieć? Odpowiada mi na to.
Do widzenia. Dziękuję.
Kto następny? Proszę. Proszę usiąść na tym krześle.
Można nie pod światło?
Proszę usiąść, jak powiedziałem. Są trzy możliwości. Karty, ręka, horoskop.
Po ile?
100 złotych każda.
Proszę wszystkie trzy. Proszę, 300 złotych.
Data pani urodzenia?
Nie umie pan odgadnąć?
Nie jestem jasnowidzem.
13 marca 1991 roku.
Znak ryby. Zaczynamy od prawej ręki. No, proszę wyciągnąć do mnie. Nie, nie, nie tak. Rozluźnić, rozluźnić. Proszę nie napinać. Pani za bardzo się przejmuje. Ja ułożę pani dłoń jak trzeba. O tak.
Co tam jest?
Chwileczkę. A. Proszę jeszcze lewą. Też luźno. Muszę coś widzieć. Co tam się rysuje? Długie życie. Może bardzo długie. Najstraszniejsze jest, gdy wróżbita powinien powiedzieć: nie będzie wróżb, bo nie będzie przyszłości.
Taką rzecz można zobaczyć?
Oczywiście, mówi o tym linia życia. Pani o długość życia może być spokojna.
A co powinno mnie niepokoić?
Przerywa mi pani, utrudniając skupienie. Rozłożę od razu karty.
Uzupełniają mi i wyjaśniają różne sprawy. Ręka mówi o pani, a karty o ludziach w pani życiu.
Tasuje pan jak zawodowy karciarz.
Proszę przełożyć.
Wszystko albo nic. Biorę prawie wszystko.
Jak pani poddaje głos wewnętrzny? Ogólnie biorąc, życie długie, jak powiedziałem. Czy pani będzie zadowolona, szczęśliwa? Trochę zła sieć linii, jak nie u młodej osoby. Głębokie, czerwone, około 40 choroba czy załamanie. Mimo to zrealizuje pani cele. Będzie gorycz, niezadowolenie z siebie, może nawet dążenie do samozniszczenia.
Przepowiada pan samobójstwo. Nieudane, bo będę długo żyła. Czy mógłby pan mi to wszystko objaśnić? Skąd pan to wie? Na jakiej podstawie pan taką rzecz mówi? Chcę być świadoma, inaczej trudno mi uwierzyć. Jeśli to ma więcej kosztować, proszę.
Nie będzie kosztować. Ale to jest możliwe do pewnych granic. Choć wydaje mi się, że pani jest w jakiś sposób przygotowana do tego, a zarazem odpycha tę wiedzę. Proszę spojrzeć, jak ogromna jest ilość linii i teraz one przebiegają i łączą się na każdej z miliardów dłoni inaczej, w każdym okresie życia inaczej. Tych linii jest powiedzmy z małymi, dla pani niedostrzegalnymi 300 na każdej dłoni.
Pan wyczytał to w jakimś podręczniku?
Tak. Studiowałem tybetańskie, hinduskie i egipskie podręczniki. Ale linie tworzą prawie nieskończoną ilość kombinacji dla każdego innych, dlatego konieczna jest intuicja.
A jak się ją zdobywa?
Patrząc w gwiazdy, karty, dłonie. Ile tysięcy otwartych rąk widziałem,
Nie wyśmiewają pana? Wszyscy tak łatwo wierzą?
zniosłem wiele pogardy.
Pan mnie bardziej zainteresował niż to, co pan powie o moich losach. Musi być szalenie ciekawe obcować codziennie z taką masą ludzkich nadziei i tragedii. Aż można się tego bać.
Tak, wróż wróży samemu sobie z losów tych, którym wróży.
Nie rozumiem.
Jeśli dużo dobrych losów, ulga, że i jego los ma lepsze rokowania.
Jeśli coś pan przepowiada, czy jest jakiś okres ważności takiej wróżby?
Zależy, w którym miejscu linii życia znajduje się ta zapowiedź.
Błagam pana, niech pan coś opowie. Rezygnuję z wróżby.
Przed paru dniami zjawił się mężczyzna, powiedział: wiem, że tu bywa raz na miesiąc pewna pani. Przywiązuje wielką wagę do pana wróżb. Chodzi o to, by pan wywróżył jej. Szykuje się pani podróż, odradzałbym o niej myśleć, bo w drodze zdarzy się nieszczęście. Zapytałem, kim jest ta pani, jak ją rozróżnię. Mężczyzna pokręcił głową, wyjął pokwitowanie. Za dobrą wróżbę 50 000 złotych otrzymałem. Pan to podpisze, powiedział. Zaraz będzie wypłata i wtedy powiem, o kogo chodzi. Przedarłem pokwitowanie, kazałem mu się wynieść.
Odgadł pan, o którą klientkę chodziło? Dlaczego on chciał ją zatrzymać?
Ciągle wydaje mi się, że jej jeszcze nie było. Może ten mężczyzna nie dopuszcza, żeby tu przyszła, bo odgadł, że chce ją ostrzec.
Kim pan był przedtem?
Inżynierem sanitarnym. W biurze projektów, gdzie pracowałem, urządzono bal maskowy. Przebrałem się za wschodniego wróżbitę. Udawałem, że wróżę. W niedługim czasie potem nieoczekiwanie te wróżby zaczęły się spełniać. Zaczęto mnie unikać, bać się. Zwolniono mnie z pracy.
A mogłabym pobierać u pana lekcje? Ile by to kosztowało?
Nic, lekcje, nic. Pani bym ich nie udzielał.
Proszę, błagam. To ma dla mnie wielkie znaczenie.
No, ma pani moją rękę. Co pani widzi?
Masa głębokich zmarszczek. Pana ręka podobna jest do twarzy starego człowieka, czy jak stacja kolejowa pełna torów, linii, rozjazdów i bocznic.
Powiedziałem pani prawdę o sobie?
To jest linia życia?
Nie, to jest linia przeznaczenia.
<laughs> Nic więcej nie wiem w całej tej plątaninie. To niech mi pan jeszcze powie, czego pan nie umie odgadnąć?
Latami czekam na potwierdzenie wróżby. Na ogół dowiaduję się, gdy przychodzi nowy klient przysłany przez kogoś, komu wróżba się sprawdziła. W miarę lat coraz głębiej przeżywam lęk ludzi przed losem. Patrzą na mnie jak na kata. A przecież jestem tylko sługą losu. Im więcej widzę znaków, tym mniej wróżę. Takie straszne losy się otwierają czasem jak otchłań. Najbardziej boję się By kogoś nie zabić.
Jak to?
Nie zabić wróżbą.
Jest pan czarownikiem?
Znajduję straszną zapowiedź, która powtarza się w kartach, gwiazdach i linii dłoni. Nie wolno mi kłamać. Ale jeśli ten ktoś przerażony zacznie postępować tak, że sprowadzi na siebie śmierć, którą mu przepowiedziałem.
Ale to nie odnosi się do mnie.
A w jakimś sensie to odnosi się do wszystkich. Jak ja stary nad grobem mam mówić młodziutkiej, pełnej wiary dziewczynie o śmierci jej dziecka, które jeszcze się nie poczęło i które umrze, gdy mnie nie będzie na świecie?
Czy pan jakimiś przenośniami nie mówi o mnie?
Pani miałbym inne rzeczy do powiedzenia, ale nie każdy jest przygotowany naprawdę.
Mam zapewnienie, że będę długo żyła.
Ludzie boją się śmierci, a nie życia, jakie wiodą. Straszne byłoby to, że jeśli by dziecko umarło, nie byłoby to dla pani tragedią. Niech pani otworzy obie ręce, przyłoży je do siebie. Na lewej jest szkic przyszłości, na prawej zapis, co było. Widzi pani te dwie linie i tę trzecią. Istnieje swoista trygonometria tego miejsca i ta linia, najbardziej tajemnicza, biegnie ku nieodkrytym gwiazdom. Pani ją ma. Ale zapis zarówno przyszłości, jak teraźniejszości jest taki, że wolałbym nie mówić.
Jakieś nieszczęścia?
Żadnych w takim sensie, jak pani myśli.
Co to za linie?
Zaraz wyjaśnię.
Można coś zmienić?
Trzeba by zmienić wszystko, cofnąć się o lata. To nie jest jeden błąd, a wszystko, czym pani jest. Czy nie poświęca pani życia dla innych w bezużytecznym dla nich sensie? Kieruje się pani tylko ich opinią o sobie? Chce pani na nią wpłynąć? Niech pani się zastanowi. Czy czyjkolwiek wysiłek, by wpłynąć na pani opinię, nie spotkał się z odwrotną reakcją u pani?
Ale kto tu zawinił? Czy pan nic nie wyczytał? Niech mi pan powie konkretnie o moim dzieciństwie. Byłam sierotą, dzieckiem rozwiedzionych rodziców, chowali mnie oboje, czy babka? Czy pan to wie?
To jest jakiś egzamin? Pani dłoń przynależy do pięknego ciała, wypielęgnowana, ale spocona. Ciągle ją pani cofa ze stołu i zaciska w pięść, aż bieleje.
Inaczej sobie pana wyobrażałam.
Przepraszam, ale wyczerpała pani swój czas. Inni czekają.
Pan się spieszy? Sądziłam, że za tę sumę mam co najmniej pół godziny dla siebie.
Wróćmy do pani ręki. Proszę odróżnić pojęcie losu i przeznaczenia. Los jest tylko postacią, jaką przybiera przeznaczenie. Można je przywołać, przyspieszyć, zmienić okoliczności. To będzie los. Los zależy od pani woli i przypadku, który przychodzi z zewnątrz. Naszą matką jest wola, ojcem przypadek.
Niech pan powtórzy wyraźniej. Nie wiem, czy zrozumiałam.
Przeznaczenia nie można zmienić, bo w zasadniczej części jest nieuniknione. Musimy umrzeć. Nosi się je w sobie, gdziekolwiek pani się znalazła, jaki zawód, środowisko, miejsce, kraj by pani wybrała, pani życie ułożyłoby się podobnie, tylko inne szczegóły, czyli los byłby inny. Stawia pani pierwsze kroki w zawodzie.
To łatwo zgadnąć, widząc mój wiek.
Dlaczego panią to rozdrażniło? W zawodzie, na którym pani bardzo zależy. Wykonywanie go wiąże się z prestiżem. Pani jest niepewna siebie, dlatego zawsze wybrałaby pani takie zajęcie, które byłoby niejako uzupełnieniem pani braków, ale z kolei takie zawody wymagają wysiłku woli i siły, której pani nie ma. Stąd napięcie. Nie ma pani daru rozróżnień, nie tylko między dobrem a złem, ale między ważnym a nieważnym. Dlatego będzie się pani zadawalała nieważnymi zaszczytami, niewysokimi nagrodami, ale dzięki temu zachowa pani radość życia. Do pewnego czasu.
Aha, do jakiego czasu?
Aż ktoś nie zastosuje wobec pani zabiegu, który dotąd pani stosowała wobec innych. Będzie pani miała 40, powiedzmy, lat, okres niknięcia pani urody, która jest główną pani potęgą. Używa pani jej jako instrumentu, może nawet wobec mnie. Gdyby nie to, nie dałbym się wciągnąć w rozmowę. Więc wracam. Około 40 zatraci pani tę radość życia wynikającą z ciągłych zwycięstw, choć nie twierdzę, że najważniejszych. Linia życia staje się płytka, jakby zanika. Będzie pani dalej żyła, tylko utraci pani intensywność przeżywania, będzie pani powoli zamierać.
Ciekawe, czy to, co pan mówi, opiera pan także na moim znaku zodiaku. Tak? No, to wszystko jest błędne i odnosi się do kogoś innego, bo pan uwierzył, że podałam prawdziwą datę urodzenia. Chciałam pana wypróbować. Nie poznał się pan. Proszę, moja metryka. 3 stycznia. Widzi pan? Dalej nic? I ta data jest nieprawdziwa. Urodziłam się w grudniu poprzedniego roku, ale rodzice chcieli mi ująć rok i udało im się zarejestrować mnie w styczniu 91.
To przeniosłoby panią pod inny znak, w inne miejsce w życiu niż pani przeznaczone, które przyniosła pani na świat.
Dlaczego pan tak mówi?
Może nawet inne zdarzenia panią spotykają, choćby inna klasa szkoły, inni koledzy, znajomi. Pewna podwójność, fałsz, jakby dwie egzystencje, nawet może dwa zawody.
Co? No zaraz, przecież ja sama panu to podałam.
Znak fałszu, mistyfikacji, ukrywanie swojego celu, to się ciągnie w pani życiu, nawet może teraz, w tej chwili. W miejscu, gdzie pani pracuje, nazwijmy je biurem. Nie domyślają się, jaka pani jest. Tak pani ukrywa swoje zamiary. Nie chcę powiedzieć, że idzie pani po trupach, bo byłoby to kłopotliwe dla pani. Trupy trzeba zakopywać. Pani wolałaby, żeby skrzywdzeni przez panią cieszyli się dobrym zdrowiem i byli zadowoleni, że posłużyli we wspaniałym dziele umacniania pani kariery. Odradzałbym im okazywanie niezadowolenia. Mogłaby się pani mścić. Zakłada pani coś w tym rodzaju. Co zdobywamy, zdobywamy kosztem innych.
A jak jest?
Można samemu tworzyć.
By nam odbierali inni.
Tak, dzięki temu na to miejsce stworzymy nowe rzeczy.
I te też nam zabiorą.
Tak, ponieważ aż na tyle w siebie nie wierzą, że zawsze szukają wartości poza sobą. Przez triumf rozumieją tylko to, co nazywają zwycięstwem nad innymi. To jest linia życia, a to przeznaczenia. Między nimi rozgrywa się wszystko. Pani linia przeznaczenia nie łączy się z linią życia, co wskazuje, że nie dokona pani tego w życiu, co uczyniłoby panią naprawdę sobą. Nawet się pani tego nie dowie, kim pani jest, jaka pani mogłaby być. Całą energię skieruje pani w niekończące się walki. Nie dowie się pani, że wola to jest skierowanie całej swojej siły przeciw sobie, by wyzwolić z siebie jeszcze większe siły.
Jak to się nie dowiem, skoro pan mi to mówi?
Pani to tylko słyszy.
Czyli ta rozmowa też jest walką.
Pani to powiedziała. Tylko że mimo, że ja ryzykuję więcej w tej walce, pani traci w niej więcej sił.
Co niby pan ryzykuje?
Że wróżby się sprawdzą.
Pan mnie o coś podejrzewa.
Nie.
Że jestem wobec pana nie w porządku.
No niech pani sama odpowie, czy jest pani w porządku.
Pan snuje jakieś podejrzenia i żeby się zemścić, straszy mnie i przedstawia mnie sobie samej jako karierowiczkę ograniczoną umysłowo, niezdolną pojąć, że droga szlachetniejsza jest Zarazem skuteczniejsza. Całą właściwie wróżbę opiera pan na tym podejrzeniu. Nie czyta pan ani z ręki, ani z kart.
Powiem pani więcej. Pani przyszłość też zależy w pewnym sensie od tej rozmowy.
Jak to rozumieć?
Pani wie, czeka panią przykrość lub już ją pani miała od pewnej grupy kobiet w pani biurze. Czy to nie przypominało pani pewnego epizodu w pani życiu? Parę lat temu. Była pani bardzo młodziutka, znalazła się pani w towarzystwie, można by je nazwać nieodpowiednim, ale ono się pani spodobało i zachowywała się pani, zrobiła pani pewne rzeczy.
Proszę przestać. Takie rzeczy można każdemu insynuować.
Dodam, że to towarzystwo pani spotkała w podróży zagranicznej.
To też każdemu można powiedzieć. Każdy może przeżyć coś, co można podciągnąć pod takie pytajskie, niejasne, urywane zdania.
To komponuje się z czymś, co jest teraz. Pani koleżanki w tym, co nazywamy umownie biurem, już miały rozmowę z panią. Czy same się naradzały przeciw pani? Że, co już mówiłem, posługuje się pani swoją urodą, delikatnie mówiąc.
Proszę sobie darować.
Występują dwa typy mężczyzn w pani życiu. Potrzebni do przeprowadzenia kolejnych posunięć i ci, którzy godzą się na tamtych.
Może pan pozna mnie z innymi?
Na dawnych wsiach wróżki bywały swatkami, nawet położnymi.
Przepraszam, muszę wyjść do toalety. Można?
Nie, proszę zostać, to ja wyjdę z pokoju.
Ja nie rozumiem. Pan się dziwnie zachowuje.
Proszę, niech pani idzie.
Mistrzu, jak długo jeszcze? Ta pani strasznie długo siedzi.
Muszę mieć wróżbę natychmiast, zaraz nim będzie piąta.
Dlaczego?
O piątej mam bardzo ważne spotkanie, chcę wiedzieć, co mam robić.
Zaraz kończę.
Już jestem, przepraszam. Ale klientów policzyłam 11 osób po 300 złotych.
Rozumiem, że nie chce mnie pan uczyć. Pan kłamał, mówiąc, że mnie pan o nic nie podejrzewa.
Bo to nie podejrzewanie, to pewność.
Że co?
Że jest pani aplikantką adwokata mojej byłej żony, która chce mnie zniszczyć, udowadniając, że jestem oszustem.
<laughs> Zaraz pan doda, że nigdy nie był pan żonaty.
Mogę na starość chcieć się ożenić.
To oferta? Ma pan w pokoju obok jakąś kanapkę, na którą prowadzi niektóre klientki? Oczywiście te, które w pana wierzą.
Jeśli pani gdziekolwiek wyrazi takie przypuszczenie, wytoczę pani proces o zniesławienie.
Po co tak ostro?
Sugestia, która się w nim zawiera, mogłaby sprowadzić na mnie poważne nieprzyjemności.
Dlaczego?
Że osoby, które mi ufają, wprowadzam w rodzaj hipnozy i dokonuję na nich gwałtu.
Dlaczego pan w ogóle rozmawiał ze mną?
A miałem różne fazy, różne podejrzenia. Teraz jestem bardziej szczery. Chcę doprowadzić do pewnego momentu.
To groźba?
Nic pani nie grozi. A poza tym, że zostawi pani u mnie jeden z przedmiotów, który ma pani w torebce.
Ten złoty zegareczek?
Nie.
To byłoby za dużo. Złote piórko? A może to małe serduszko, srebrne, wydrążone ze szczelnym zamknięciem na krople perfum. Tak bardzo mi zależy, że oddam to panu. Więcej warte niż zarobię. Zresztą niech pan nie myśli, że ma dla mnie wielką uwagę. Mam dużo biżuterii od ciotki.
Odda mi pani przedmiot, którego pani nie wyjmowała. Jest na samym dnie torebki.
Pan chce mi go odebrać siłą?
Ale znajdę sposób, by panią zmusić do zostawienia go.
Napuści pan na mnie te baby z korytarza? Niech mnie dotkną tylko. Naprawdę sprowadzę na pana nieprzyjemności.
Ładnie pani to mówi.
Nie, głupio powiedziałam. Miał pan co do mnie wiele racji, choć przesadził pan tak strasznie o mnie mówiąc. Wiem dlaczego. Tworząc ze mnie typ idący przebojem, niebezpieczny, wstrętny, chcący niszczyć, chciał pan zamknąć przede mną drogę wykorzystania naszej rozmowy, żem się bała komukolwiek ją przedstawić. A jeśli ja się nie boję i zaryzykuję? Najpierw, kiedy zrozumiałam, że pan wszystko odgadł, sądziłam, że mimo to chce mi pan pomóc. Szczególnie kiedy mówił pan o tym, że dopiero stawiam pierwsze kroki w ważnej pracy. Pan przecież jest dobrym człowiekiem. Panu to nic nie szkodzi. Pan wypada wspaniale, to bije z całej rozmowy. Cóż będzie znaczyła cała pańska mądrość, te niezwykłe słowa, jeśli na koniec wydrze mi pan taśmę?
Sam pan powiedział, że najlepiej dla nas, gdy inni nam wszystko wydzierają, a my oddajemy. Niech pan postąpi według swoich zasad. Przecież ja w tej rozmowie przegrywam. Przedstawię się jako ktoś o tyle mniej wart od pana. Jak wszystko odkrył pan, że to może mieć wpływ na moje życie. Chcę zrobić audycję. Niech pan mi da wyjść z tą taśmą. Pana wspaniałomyślność spowoduje, że stanę się lepsza. Za kilka lat przyjdę do pana i przyznam, jak głupio postępowałam, upierając się. Przyznam, że moja ambicja była niemądra, ale teraz nie umiem wyjść poza to pragnienie.
Proszę oddać taśmę.
A jeśli będę bardzo, bardzo prosiła? Ja się uparłam. Muszę mieć tę rozmowę. Wszystko zrobię, czego pan zażąda, bez przykrości, bo podziwiam pana.
To ostatnie zdanie jest niejasne.
Wydawało mi się, że pan lubuje się w niedomówieniach. Już ofiarowywałam panu serduszko.
Chce pani nagrać moją zgodę i kompromitujące mnie słowa.
Niczego od pana nie potrzebuję. Proszę posłuchać. Jest to tylko kawałek. Ale klientów policzyłam 11 osób po 300 złotych. Teraz jest o jedną osobę mniej. Odgadł pan, że do toalety wyszłam, by zmienić taśmę w magnetofonie, ale oddałam ją narzeczonemu, który był na korytarzu. Teraz jest z nią dawno w drodze do mnie do domu. Jeśli mi pan będzie próbował wydrzeć drugą taśmę, proszę bardzo, będzie doskonałe zakończenie.
Dziękuję pani. Sprawiła mi pani radość. Gdyby pani postąpiła inaczej, jak zostałbym po pani wyjściu? Z pomyłką, której nie mógłbym zapomnieć?